Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Europejskie Forum Gospodarcze Łódzkie dwa tysiące dwadzieścia za nami. To wydarzenie cykliczne organizowane przez województwo łódzkie, które na stałe wpisało się w kalendarz najważniejszych imprez gospodarczych w Polsce. Forum jest okazją do wymiany doświadczeń między przedsiębiorcami, szczególnie małych i średnich firm. Tegoroczna edycja ze względu na pandemię odbywała się online. Ważnym punktem forum było przyznanie Nagrody Gospodarczej Województwa Łódzkiego Biznes na Plus. Co roku nagradzane są firmy, które budują pozytywny wizerunek regionu i przyczyniają się do jego rozwoju gospodarczego. Szczepionki na COVID dziewiętnaście mogą stać się naszą szansą na powrót do normalności, mówił w Łodzi premier Mateusz Morawiecki, który przedstawił informacje dotyczące zakupu szczepionek dla Polski. Po konferencji prasowej szef rządu, marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber oraz wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński udali się z wizytą do szpitala rezerwowego w łódzkiej hali Expo. Spotkali się z przedstawicielami lekarzy, którzy będą pracować w tym szpitalu. Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie przekaże blisko czterdzieści milionów złotych na udrożnienie i ustabilizowanie koryta rzeki Pilicy w Sulejowie. Podpisana została już umowa z wykonawcą robót. Podstawowym celem projektu jest poprawa jakości wody w Pilicy i zbiornika Sulejów.
Dla województwa łódzkiego problem suszy, problem wody to jest niezwykle ważna rzecz, ważna sprawa. Bezpieczeństwo związane z tymi kwestiami to kwestia, która nas na pewno inspiruje do działania.
Aktor i reżyser Marcin Hycnar został nowym dyrektorem Teatru imienia Stefana Jaracza w Łodzi. Taką decyzję podjął Zarząd Województwa Łódzkiego. Marcin Hycnar na stanowisku dyrektora Teatru Jaracza zastąpił Waldemara Zawodzińskiego.
Nowy dyrektor będzie jednocześnie łączył funkcję dyrektora naczelnego instytucji, jak i osoby odpowiedzialnej za wyraz artystyczny teatru. Od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku rozpoczyna pan Marcin Hycnar swoją nową misję.
W Radomsku uruchomiony został punkt pobrań osocza od ozdrowieńców. Osoby, które chcą oddać osocze, proszone są o wcześniejszy kontakt z punktem pobrań w szpitalu powiatowym w Radomsku. Wymiana doświadczeń związanych z działaniami na rzecz walki z pandemią była jednym z punktów konwentu marszałków województw. W posiedzeniu zorganizowanym w trybie zdalnym wziął udział Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego.
Zarząd Województwa Łódzkiego przekazał mieszkańcom regionu ponad milion sto dwadzieścia cztery tysiące maseczek wielokrotnego użytku. Co bardzo ważne, uszycie maseczek zostało zlecone lokalnym przedsiębiorcom. W oparciu o fundusze Unii Europejskiej Urząd Marszałkowski jako jedyny w Polsce stworzył projekt, dzięki któremu wsparcie w trudnych czasach pandemii otrzymało blisko sto sześćdziesiąt firm. Województwo łódzkie i Unia Europejska solidarni w działaniu przeciw COVID dziewiętnaście.
COVID dziewiętnaście to dziś globalne wyzwanie wielu społeczeństw, wymagające opracowania skutecznej strategii podczas pandemii. Tym bardziej teraz ważna jest wzajemna pomoc i wzmocnienie systemu opieki zdrowotnej. Województwo łódzkie i Unia Europejska aktywnie udzielają wsparcia dla naszego regionu. W akcie solidarności i wierności naszym wartościom troszczymy się o zdrowie naszych mieszkańców. W ramach funduszy europejskich realizujemy projekt zaopatrzenia szpitali między innymi w środki ochrony indywidualnej. Wszystkie służby, w tym wojsko, zostały zaangażowane w dystrybucję środków do szpitali w naszym regionie. W tym trudnym czasie jesteśmy gotowi wspierać naszych mieszkańców.
To jest czas mobilizacji i solidarności. Razem jesteśmy mocniejsi w działaniu.
Telewizja Centrum ma już ponad trzydzieści lat. Korzystanie z naszych usług to mnóstwo korzyści. Po pierwsze jest nią bogata oferta programowa, pośród której każdy znajdzie coś dla siebie. Po drugie pokazaliśmy, że internet może być szybki, stabilny i przede wszystkim tani. Co również istotne, pełnimy ważną misję w życiu Zgierza. Poprzez program lokalny dostarczamy Państwu informacje dotyczące naszego miasta. Tworzymy zespół ludzi, którzy lubią to, co robią, dlatego też tworzenie nowych reportaży i programów cyklicznych ku zadowoleniu widzów to dla nas priorytet.
Jakość bardzo się poprawiła. Sposób organizacji wywiadów, sposób nagrywania, fotografowania jest profesjonalny.
Bo jednak takie lokalne wiadomości dla niektórych są ciekawe.
Żeby ludzie wiedzieli, co się dzieje. Zadowolona jestem, oglądam często.
Telewizja ogólna to nie nadaje dużo rzeczy, a w lokalnym się pan więcej coś dowie.
Korzystając z naszych usług internetu czy telewizji, wspieracie Państwo finansowo nasze miasto. Jak powszechnie wiadomo, część z każdego podatku dochodowego wraca do budżetu miasta. Między innymi z tych środków realizuje się miejskie inwestycje, takie jak budowę dróg, chodników czy placów zabaw.
Kwoty tego podatku są całkiem spore i to nas bardzo cieszy, bo to rzeczywiście przyczynia się przynajmniej po części do tutaj do budowy naszego również lokalnej społeczności. Te podatki przecież, jak wszyscy wiemy, część, tak zwany odpis podatkowy, część kwot podatku zostaje na miejscu, jest wykorzystywana przez samorządy. Wobec tego no, jest to bardzo, bardzo istotna również taki element budowy społeczności lokalnej.
Do Państwa dyspozycji pozostawiamy blisko sto siedemdziesiąt kanałów cyfrowej telewizji naziemnej, satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług i dziękujemy, że jesteście z nami.
Dzień dobry, jest poniedziałek, czternastego grudnia, Emila Okupska. Zapraszam na wydarzenia Telewizji Centrum. Dziś w serwisie powiemy między innymi: po trzydziestu dziewięciu latach nie można zapomnieć o tych, którym zawdzięczamy wolność.
Symboliczne złożenie kwiatów, oddanie czci pamięci tym wszystkim, którzy o tą wolność, tą suwerenność walczyli.
A także za nami kolejny memoriał imienia Marcina Kurpińskiego.
To jest blisko sześćdziesięciu zawodników. Niestety jest to połowa tego, co była w roku ubiegłym. No niestety pandemia robi swoje, drużyny ograniczają swoje wyjazdy.
W trzydziestą dziewiątą rocznicę wybuchu stanu wojennego oddano hołd jego ofiarom. W imieniu mieszkańców kwiaty przy pomniku Wolności i Niepodległości złożył prezydent Zgierza wspólnie z przedstawicielami kombatantów, samorządu oraz Solidarności.
W tym roku w związku z pandemią złożenie kwiatów odbyło się w kameralnym gronie. Przy pomniku Wolności i Niepodległości hołd ofiarom komunizmu oddali przedstawiciele władz Związku Solidarność, lokalnych stowarzyszeń. Nie zabrakło także zgierskich opozycjonistów, doskonale pamiętających wydarzenia z grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Byłem przewodniczącym komisji lokalnej w Zgierzu. To jest komisja, która skupiała wszystkie komisje zakładowe. W związku z tym no, nie mogłem sobie spać do południa, jak niektórzy spali, tylko musiałem wcześniej wstać, jak się zorientowałem, jaki jest stan yy, i sytuacja w Polsce. I wraz z wiceprzewodniczącym komisji lokalnej, panem Dudkiem, pojechaliśmy do Łodzi, do zarządu regionu, zorientować się, no, co mamy dalej robić. Zarząd regionu naturalnie był otoczony przez ZOMO, ale pod zarządem było mnóstwo ludzi. Dostaliśmy się do budynku, gdzie odebraliśmy materiały. To były oświadczenia zarządu regionu w Łodzi, żeby to rozesłać wśród naszych związkowców i przywieźliśmy to do Zgierza po południu. Następnie spotkaliśmy się w siedzibie komisji lokalnej na ulicy Dąbrowskiego w dawnej świetlicy zakładów Waltera. No i już dwie, trzy noce w domu nie przebywałem z uwagi na obawy, że mogą mnie zamknąć. I w Zgierzu od poniedziałku rozpoczęły się strajki w zakładach.
Stan wojenny w Polsce wprowadzono trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Zawieszono go trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, a zniesiono dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Według różnych źródeł tylko podczas pierwszego dnia stanu wojennego internowano od pięciu do sześciu i pół tysiąca osób, a do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku internowano ponad dziesięć tysięcy działaczy związanych z Solidarnością. Bilans jego ofiar jest trudny do oszacowania, ale przyjmuje się, że wynosi on około stu zabitych i kilkuset rannych.
dziesięć milionów złotych tyle otrzymał zgierski samorząd na poprawę infrastruktury drogowej w ramach drugiego rozdania środków z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Poseł na Sejm Marek Matuszewski wręczył symboliczne promesy samorządom, które również otrzymały wsparcie.
Dofinansowane zostaną dwie ważne inwestycje drogowe, takie jak przebudowa ulicy Przygranicznej, osiedle Podleśna Rudunki oraz modernizacja ulic na terenach byłych zakładów Boruta.
dziesięć milionów sto, przebudowa drogi Przygraniczna i Fijałkowskiego, to jest dzielnica Rodunki. Oczywiście dbamy też o przedsiębiorców, pan prezydent zawsze o tym mówi. Łukasińskiego, Boruty, Miroszewska i Struga. To jest teren po dawnych zakładach Boruka, Boruta, park y, przedsiębiorczości. Tam idą też ogromne pieniądze.
Park Przemysłowy Boruta, wspomniana ulica Łukasińskiego Boruty, to tak naprawdę połączenie drogi S czternaście budowanej zjazdu z węzła i wyprowadzania ruchu ciężarowego z części naszego miasta, de facto z ulicy Aleksandrowskiej i Gałczyńskiego, stąd też realizacja tego przedsięwzięcia w oparciu o te środki, a także łączenie, realizacja przedsięwzięć już realizowanych w naszym mieście, a więc ulica Przygraniczna, połączenie ciągów komunikacyjnych, które mają skomunikować nasze miasto z ośrodkiem sportu rekreacji Malinka.
Powiat z funduszu otrzymał ponad trzy miliony złotych. Jakie inwestycje w ramach dofinansowania będzie realizował? Wyremontowane zostaną na przykład zgierskie ulice, takie jak Musierowicza i Gałczyńskiego od ulicy Parzęczewskiej do ulicy Piątkowskiej.
One, nie ukrywam, w tym trudnym czasie są dla nas bardzo ważne. Ten budżet na ten moment przy okazji kowida i spadających wpływów, on by się jedynie równoważył, a dzięki tym środkom będą możliwe inwestycje, będzie też możliwe wsparcie lokalnych przedsiębiorców.
Poseł Marek Matuszewski wręczył także symboliczne talony pieniężne burmistrzowi Ozorkowa oraz wójt gminy Zgierz. Za otrzymane pieniądze zostaną na przykład wykonane prace termomodernizacyjne.
Te sześćset tysięcy, które otrzymaliśmy na termomodernizację budynku O S P w Białej, moi strażacy czekali na to. Nie ukrywam, nie mamy tego w projekcie budżetu, więc teraz jest szansa, że będziemy to realizować. Marzenia się spełniają. Jest mi również bardzo miło, że zabiegana droga, zabiegana przez naszych mieszkańców w Szczawinie też ujrzy światło realne i będziemy mogli, tą powiat będzie mógł tą drogę realizować, wybudować łącznie z chodnikiem, bo to był również priorytet mój jako wójta gminy Zgierz. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję za to dofinansowanie.
Łącznie samorządom z powiatu zgierskiego wręczono ponad piętnaście milionów złotych. Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych to program bezzwrotnego wsparcia dla samorządów, których przychody zostały uszczuplone przez pandemię. Pieniądze pochodzą z funduszu COVID dziewiętnaście. To ogromny impuls inwestycyjny dla regionów.
Wola walki, pokonywanie własnych słabości, pasja – tak o zapasach mówili młodzi zawodnicy, uczestnicy memoriału Marcina Kurpińskiego, który po raz dwudziesty pierwszy odbył się w Zgierzu. Na dwóch matach zapaśniczych spotkało się około sześćdziesięciu zawodników, by walczyć o medale i miejsce na podium. Memoriał to ogólnopolski turniej młodzików w zapasach w stylu wolnym, organizowany dla upamiętnienia tragicznie zmarłego Marcina Kurpińskiego.
No jest blisko sześćdziesięciu zawodników. Niestety jest to Połowa tego, co była w roku ubiegłym. No niestety pandemia robi swoje, drużyny ograniczają swoje wyjazdy. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku wrócimy już do normalnego poziomu.
Do śmierci Marcina doszło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wówczas dziewiętnastoletniego zgierskiego zapaśnika, mistrza Polski kadetów i juniorów, wielokrotnego reprezentanta Polski w różnych kategoriach wiekowych.
Był to bardzo uzdolniony zawodnik, który naprawdę bardzo ładnie się wpisywał jakby w tradycję zgierskich zapasów. Zdobywał fajne miejsca na arenach nie tylko kraju, ale też i mistrzostw Europy i świata. No i tak wszyscy planowaliśmy, że jakby będzie kontynuować nasze tradycje zgierskich zapasów na Igrzyskach Olimpijskich. No, sytuacja, no, która się wydarzyła, nas bardzo mocno przybiła i no, staramy się po prostu e, mieć go zawsze na sercu i organizując ten turniej, no, przypominamy, że był naprawdę fajnym zawodnikiem i wspaniałym człowiekiem.
Niedzielne zawody odbyły się na nowej hali przy ulicy Wschodniej dwa. Zgierskie Towarzystwo Atletyczne zdecydowanie wygrało klasyfikację drużynową. Złote krążki zdobyli Igor Kaczmarek, Witold Pawlik, Maciej Słowiański, Mateusz Seliga, Dorian Bielicki, Antoni Majchrzak, Franek Suszek, Alan Bijak, Kacper Szatkowski, Kuba Pabich. Srebro natomiast Franciszek Barylski, Adrian Zduńczyk, Olek Urbaniak, Cyryl Kamiński, Janek Ciszewski i Seweryn Nowicki. Święta Bożego Narodzenia już za pasem. To najlepszy moment, by zaplanować świąteczne dekoracje i wprowadzić do domu odrobinę magii. My chcieliśmy Państwa zainspirować pomysłami zgierzanek. Klasyczne bombki powoli odchodzą do lamusa. W tym roku hitem są bombki vintage, personalizowane, zabawne i inspirowane epoką P R L u. Sporą popularnością cieszą się również ozdoby choinkowe wykonane metodą dekupażu.
Oczywiście własnoręcznie wykonane ozdoby to pamiątka, do której się z sentymentem wraca po latach, a jeśli dodatkowo na tych ozdobach jest wzór folkowy, czyli taki wzór, który jest najmilszy mojemu sercu, to z pewnością będzie przez wiele, wiele lat ta ozdoba cieszyć nas wszystkich. Do wykonania bombek metodą dekupażu potrzebnych jest kilka elementów. No przede wszystkim musimy mieć bombki, tak? Zakupić musimy styropianowe kulki różnych rozmiarów, dostępne są w każdym sklepie. Przydadzą się patyczki do szaszłyków, ponieważ trudno jest tą bombkę ozdabiać, jeśli ją trzymamy rękoma, a nabita na patyczek pozwoli nam na sprawne wykonanie ozdoby. Potrzebny będzie lakier, potrzebny będzie klej typu Wikol, no i oczywiście biała farba do tła, do tego, żeby tą bombkę, zanim zaczniemy ją ozdabiać, powlec warstwą białej farby. No i oczywiście same serwetki, czy to z wzorami folkowymi, czy jakkolwiek innymi, które bliskie są waszym sercom. Warto wybrać takie, które się nam po prostu podobają. Myślę, że około kilku złotych, jeśli pójdziemy w hurtowe wykonanie, czyli zakupimy sobie jakiś zestaw sześciu czy ośmiu bombek, bo one są pakowane w różnych ilościach. Myślę, że w granicach dziesięciu, góra piętnastu złotych możemy się zamknąć za ozdobienie takiego całego zestawu. Poza tym niewykorzystane w danym roku półprodukty możemy wykorzystać w kolejnych latach i wyprodukować jeszcze większą ilość bombek. Wykonanie bombki zaczynamy od nabicia kulki na patyczek, czy to od szaszłyka, czy to patyczek wykałaczki. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to pomalowanie tej bombki białą warstwą farby. Można też używać innych kolorów, natomiast jak ktoś jest początkujący, zalecam białe tło, bo ono naprawdę do wszystkiego pasuje i nie będzie nam potem w dalszych częściach pracy sprawiać trudności. Gdy ta farba wyschnie, albo gdy się śpieszymy i już nie możemy czekać, no to oczywiście używamy suszarki, ale, ale jeśli mamy chwilę, to dobrze by było tą pomalowaną farbą bombkę odłożyć na bok i poczekać, aż farba dobrze wyschnie. Jeśli mamy już suchą, pomalowaną bombkę, rozrabiamy klej Wikol. Trzeba go troszeczkę rozcieńczyć, ponieważ on jak jest w tubkach dostępny czy w puszkach, jest dość gęsty, więc przyda się rozcieńczenie go do takiej konsystencji mleka. I za pomocą serwetek zaczynamy ozdabiać bombkę. Oczywiście serwetki, które kupujemy, są złożone na cztery części i składają się z dwóch albo trzech warstw, więc też jest ważne, żeby te warstwy bibuły od siebie oddzielić, tak żeby tylko ta najcieńsza, najbardziej delikatna warstwa do wykonania bombki nam się przydała. Z chusteczki wycinamy poszczególne elementy, można je też wydzierać delikatnie, ale jak mamy ostre, dobre nożyczki, to, to fajnie jest te elementy wyciąć. Jeśli mamy wzory na chusteczce na białym tle, to nie musimy się za bardzo przejmować tym, że to wycięcie nie będzie takie idealne, ponieważ białe tło na białej bombce i tak zniknie, nie będzie widoczne. Jeśli już naniesiemy serwetkę na bombkę, no oczywiście musimy poczekać, aż klej wyschnie. Kolejnym etapem jest powleczenie bombki lakierem, no bo oczywiście jak ona się pięknie błyszczy, to cieszy oko. No i na sam koniec ozdobienie jej kokardkami, guzikami, brokatem. No już każdy indywidualne gusta ma, więc z pewnością wybierze coś, co dla niego będzie najpiękniejsze i najcudowniejsze. No i pozostaje wieszać na choinkę.
Ozdobiona w ten sposób choinka będzie z pewnością wyjątkowa.
Moja choinka w tym roku będzie przyozdobiona w talarki drewna. Konkretnie są to gałęzie brzozy pocięte na talarki. Gdy właśnie mam taki talarek, papierem ściernym szlifuję go z jednej i z drugiej strony. Można również talarki kupić gotowe, ale ja miałam właśnie zrobione przez mojego kolegę. I następnie, gdy już talarek jest oszlifowany, to farbą i pędzelkiem, tak, maluję białą, białe, białe plamy na talarku, bo następnie będę przy, metodą dekupażu y, przyklejała y, serwetki, tak? A serwetka musi mieć y, po prostu tło jasne, bo inaczej y, nie będzie się dobrze prezentować, dlatego y, talarki są malowane. Y, Gdy talarek pomaluję, y, musi on oczywiście wyschnąć i następnie wycinam motyw z serwetki. Różne są serwetki, różne motywy, w zależności od tego, czy jest duży talarek, czy jest taki, czy mniejszy talarek. I za pomocą kleju do dekupażu przyklejam, przyklejam serwetkę i znowu musi to wyschnąć, po czym mam właśnie takie konturówki w różnych kolorach i może tutaj będzie widać na choince i po prostu domalowywuję takie elementy, żeby były bardziej, bardziej widoczne. I gdy po raz kolejny to wyschnie, to lakieruję to takim lakierem bezbarwnym. No to trwa kilka godzin, dlatego że też dużo czasu zajmuje, zajmują, zajmuje to schnięcie, czyli te kolejne dwa czy trzy razy musi to wyschnąć, żeby, żeby można było nawet polakierować, tak? Ja dwie warstwy lakieru daję, więc no trwa to długo, kilka godzin. Ja to nieraz nie mam tyle czasu, żeby siedzieć po prostu w, cały czas przy tym, więc rozkładam to na dwa, na trzy dni. Można używać suszarki, z tym, żeby bezpośrednio ten ciepły strumień nie był na, na, na tym, na tym obiekcie, dlatego że może potem się rozwarstwić albo, albo no nie, nie, raczej, raczej z, z daleka, z daleka, ale, ale można podsuszyć. Ja raczej zostawiam do takiego samoistnego wyschnięcia. To jest ekologiczna, to właśnie gałęzie obcięte z działki, więc
Tak, jak najbardziej. Mnie, mnie się podoba i, i mojej rodzinie również.
Ozdoby choinkowe własnej roboty są łatwe do wykonania, a dają sporo frajdy i pozwalają na spędzenie czasu z bliskimi w kreatywny sposób. Dzięki temu zbudujecie Państwo wspólnie także świąteczną atmosferę. Po małym i chwilowym zimowym epizodzie do Polski wraca ciepła jesienna aura. Sprawdźmy, co czeka nas w pogodzie w kolejnych dniach. Jutro aura będzie zbliżona do tej dzisiejszej. Temperatura w najcieplejszym momencie dnia nie przekroczy pięciu stopni. Rano i wieczorem będzie ujemna. W środę termometry pokażą do czterech kresek na plusie w ciągu dnia. Tego dnia mogą pojawić się mgły. W czwartek według synoptyków temperatura maksymalna wyniesie do pięciu stopni powyżej zera. Tego dnia będzie raczej pochmurnie. Nie powinno padać. Wysokie ciśnienie sprawi, że wpływ pogody na nasze samopoczucie będzie raczej dobry. I to wszystko, co przygotował dziś dla Państwa zespół redakcyjny Wydarzeń. Na kolejny serwis informacyjny zapraszam tradycyjnie w środę o szesnastej trzydzieści. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia.